Dzień dobry. Miejska Biblioteka Publiczna w Nowym Targu zaprasza na warsztaty z projektowania gry mobilnej na smartfona. Gra będzie dotyczyć okresu niepodległości miasta Nowego Targu w latach 1917-1922. Serdecznie zapraszam.
Młodzież z tutejszych nowotarskich szkół spotkała się na czterodniowych warsztatach z projektowania mobilnej gry terenowej, żeby właśnie taką stworzyć tutaj w Nowym Targu. Gra jest na temat odzyskiwania przez nowotarżan niepodległości. Głównym bohaterem gry jest bloger, bo będzie to oczywiście gra fabularna, żeby w ciekawy sposób przedstawić no, te wątki historyczne. Więc właśnie głównym bohaterem jest bloger. Tworzy materiał do nowego wpisu. Materiał ten poświęcony jest odzyskaniu niepodległości przez nowotarżan. Gracze pomagają blogerowi zgromadzić ten materiał poprzez komentowanie jego wpisów oraz rozwiązywanie wymyślonych przez niego zadań.
Podczas warsztatów młodzież za pomocą kreatora gier mobilnych Action Track osadzali na mapie punkty, do których na zasadzie lokalizacji GPS będą musieli dotrzeć gracze w grze. Gdy gracze dotrą w zasięg tych punktów, aktywują się im na smartfonach zadania właśnie wymyślone przez młodzież dotyczące naszej gry Hi(Story.com, w której głównym bohaterem jest wcześniej wspomniany bloger.